Witam Państwa. W ostatnim czasie coraz bardziej popularna wśród hodowców trzody chlewnej stała się produkcja w cyklu otwartym. Z czego to wynika i czy taka produkcja może być bardziej opłacalna? O tym wszystkim dzisiaj. Żaneta Sąsiadek, zapraszam! Tuczniki w Polsce są i będą produkowane w cyklu otwartym lub zamkniętym. To nic nowego, ale wiele wskazuje na to, że najprawdopodobniej w dość krótkim czasie znacząco zmniejszy się liczba gospodarstw produkujących tuczniki w cyklu zamkniętym, a poważnie wzrośnie liczba gospodarstw tuczących świnie w cyklu otwartym. Bardzo wielu rolników likwiduje maciory, a do chlewni po usunięciu niepotrzebnego wyposażenia wstawia zagraniczne warchlaki. Tak też zrobił pan Paweł. Dlaczego zdecydował się pan na produkcję w cyklu otwartym?
Ja zacząłem w ogóle produkować w cyklu zamkniętym po przejęciu gospodarstwa od swoich rodziców w 2006 roku. To było gospodarstwo wtedy 8 hektarów, 8,5 hektara. Rodzice przepisali mi to gospodarstwo wraz z inwentarzem całym, 8 sztuk macior. Było to zbyt mało. Postanowiłem powiększyć, powiększyłem do 12 sztuk. No ale niestety ilość prosiąt nie pozwalała mi sprzedać tych prosiąt, tych tuczników już wyhodowanych do zakładu jakiegoś mięsnego. Musiałem ich sprzedawać na lokalny, tutaj na taki zwykły skup, no, który płacił niestety małe pieniądze, o wiele mniejsze pieniążki i musiałem je dowozić sam swoim ciągnikiem. Później postanowiłem do swoich prosiąt dokupywać prosięta z rynku lokalnego. To były nieduże ilości, 40-50 sztuk. Wtedy okazało się, że no, mięsność tych tuczników jest zbyt mała. No, zakład nie był za bardzo zadowolony z mięsności, były bardziej otłuszczone, więc po namowie wtedy jeszcze dyrektora, właściciela tego zakładu, chciałem spróbować przejść na cykl otwarty. I pierwsza tura, jaką była wpuszczona do chlewni, to było 100 sztuk. Też jeszcze tutaj z naszego rynku lokalnego. No wtedy zakład przyjechał po to swoim samochodem, odebrał, no ale mięsność tych tuczników nie była zadowalająca. Po dłuższym później namyśle postanowiłem importować prosięta, warchlaki. To szczególnie jest Dania i Holandia. No i w tej chwili hoduję 180 sztuk, mam takie możliwości tylko ograniczone do 180 sztuk. No i na dzień dzisiejszy zakład jest zadowolony z tej mięsności, sprzedaje te tuczniki po prostu w większej wadze jak tuczniki wyhodowane nasze tu krajowe, bo nasze krajowe tuczniki musiały mieć 115, góra 120 kg wagi. Później niestety były gorsze parametry mięsności. W tej chwili sprzedaję tuczniki w wadze 125, 130 kg, no i wszystko to jest w porządku. Ja jestem zadowolony, bo mam większe pieniążki, I zadowolony jest zakład, bo ma lepszą mięsność.
Czy głównym motywem do tego, żeby pozyskiwać prosięta z Danii czy z Holandii, jest właśnie ich mięsność, czy może są jeszcze inne powody, dla których Pan sprowadza?
Nie, nie. Ja bym powiedział, że głównym tutaj motywem jest ekonomika, która wiadomo, że każdy grosz się liczy i w tej chwili w tą turę, którą mam obecnie, to były prosięta tańsze od naszych krajowych, no i nawet na takiej nie bardzo dużej ilości wynika to oszczędność na samym starcie około 8 tysięcy na wstawieniu, także no tu głównym może powodem tego jest sama ekonomika.
Wielu hodowców, głównie ci, którzy produkują w cyklu zamkniętym, widzą zagrożenie dla swoich hodowli spowodowane importem dużych ilości warchlaków z Danii i Holandii.
Zagrożenie, widzę jako hodowca zagrożenie ze strony chociażby dużych firm, gdzie często ten pieniądz niekoniecznie uzyskany z jakby działalności rolniczej jest dzisiaj jakby zaczątkiem dużych ferm, tak drobiowych, jak trzodziarskich, i przeciętny hodowca w Polsce będzie miał trudno konkurować z takimi firmami, z takim kapitałem, bo my nigdy nie mieliśmy i nie widzę, żebyśmy mogli w ogóle zebrać kapitał, żeby się rozwijać. No dzisiaj na rynku znakomicie się jakby odnajduje ten, co robi dużo i tanio. W małym gospodarstwie tak tanio się nie wyprodukuje. Prowadzenie hodowli w cyklu zamkniętym jest bardzo drogą jakby inwestycją. Sama porodówka, czyli przygotowanie, to jest najtrudniejszy jakby rozród. Dzisiaj rozród świń stał się bardzo, bardzo drogi, a przede wszystkim potrzebuje dużo wiedzy, dużo wiedzy fachowej.
W cyklu otwartym odchodzą koszty związane z utrzymaniem stada podstawowego. Jakie koszty są głównymi w cyklu otwartym?
W cyklu otwartym mamy praktycznie dwa rodzaje tylko kosztów. Koszty zakupu prosiąt, to też uzależnione jest od rynku przede wszystkim, no i koszty utrzymania ich, wyżywienia, czyli koszty paszy.
O ile więcej tuczników można wyprodukować w cyklu otwartym?
No w moim przypadku, na przykładzie mojej chlewni, jak ja miałem 12 macior, można powiedzieć 10 sztuk prosiąt od jednej maciory, czyli mamy 120 sztuk prosiąt, możemy to policzyć jako dwa cykle, dwa mioty wyproszeń, to jest 240 sztuk, a ja w tej chwili na dzień dzisiejszy w mojej chlewni mogę wyprodukować około 500 sztuk rocznie tucznika, czyli to jest dwukrotnie więcej, to mówię rzeczywiście na moim przykładzie, na mojej chlewni i na moim przykładzie. Czyli to jest dwukrotność.
Czy cykl otwarty pozwala na większą elastyczność produkcji i czy w tym momencie jest to przełożenie na opłacalność?
Tak, na pewno, dlatego że w cyklu otwartym możemy tak sobie ustalić tucznika, żeby na przykład sprzedać go w miesiącach przedświątecznych, Mamy kilka takich miesięcy w roku, albowiem też można teraz w tym okresie, co mamy dzisiaj, grudzień, możemy ominąć taki miesiąc, jakim jest styczeń, który jest uważany takim miesiącem martwym dla producentów trzody. Wiadomo, okres poświąteczny, po nowym roku mięso mniej schodzi i my możemy po prostu ten styczeń ominąć.
A jak to jest w cyklu zamkniętym?
Cykl zamknięty, czyli stado podstawowe, które musimy mieć, czyli namnażamy i wtedy mamy z tym olbrzymi kłopot w momencie, kiedy nie ma popytu na chociażby warchlaki czy materiał hodowlany w moim układzie.
Na pierwszy rzut oka wydawać się może, że faktycznie produkcja w cyklu otwartym jest raz tańsza, dwa mniej ryzykowna. Jednak należy się zastanowić, jak będą kształtować się ceny duńskich czy holenderskich prosiąt, gdy w Polsce zacznie przeważać cykl otwarty i brak będzie konkurencji dla zagranicznych prosiąt. Specjaliści szacują, że wówczas cena za prosiaka może być wyższa nawet o 100%.
Można zaobserwować taką tendencję w krajach typu Dania czy Holandia, że oni faktycznie zaczynają produkować, głównie nastawiają się na produkcję warchlaków, gdzie rząd sprzyja temu, jest to związane z ochroną środowiska, natomiast dalej te warchlaki właśnie są eksportowane najczęściej do Polski czy do Niemiec. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o produkcję w kraju?
Prosta odpowiedź. Małe kraje, brakuje paszy, a przede wszystkim tucznik, ten gotowy już produkt, jak można powiedzieć, daje dużą ilość odchodów. Z tym Dania i Holandia sobie nie radzą. Na wielu spotkaniach podkreślają sami, że chętnie byśmy suszyli gnojowice i wysyłali do Polski. No i ba pomyśleli, Polacy nie chcieli chociażby suszonej gnojowicy, no to nam podłożyli prezent w postaci warchlaków. I to jest też kolejne zagrożenie dla polskich hodowców właśnie w cyklu zamkniętym, że duże ilości zorganizowane hodowle, jeżeli chodzi o Duńczyków, głównie Duńczyków, tam są stada podstawowe rzędu 1000, 1,5 czy 2000 ilość loch w jednym gospodarstwie. W naszych polskich hodowlach jest to trudniejsze, bo my nie mamy w rodzinnych gospodarstwach aż tak dużych stad. 500, 600 matek na nasze warunki to jest dużo.
Produkcja trzody chlewnej w cyklu otwartym czy zamkniętym ma swoje wady i zalety. Oczywiście ważne jest, by patrzeć globalnie, ale też by znaleźć najlepsze rozwiązanie dla własnych możliwości i warunków produkcyjnych.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.